Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Można powiedzieć, że nadjechał ekspres do Hogwartu w dużej kolekcjonerskiej wersji. Dwa lata temu pojawiła się ulica Pokątna, rok temu pojawiła się ogromna Hedwiga, a w tym roku otrzymamy, a właściwie będziemy mogli sobie kupić potężny ekspres do Hogwartu. No i jego zdjęcia pojawiły się już w internecie, bo jakiś gość kupił sobie zamek, a zamiast zamku miał w przesyłce ekspres do Hogwartu. Aż żałuję, że wstałem o piątej i pojechałem do Wrocławia, bo gdybym zamówił przez internet zamek, może dostałbym ekspres do Hogwartu. No nie wiem, ale pięćset euro to jest cena katalogowa, dużo. Pytanie, ile to będzie kosztowało w przeliczeniu na naszą polską walutę? Myślę, że między dwa tysiące sto a dwa tysiące czterysta złotych, bo ostatnio te kursy są dość mocno nieprzewidywalne. Jeśli chodzi o ilość klocków, pięć tysięcy sto dwadzieścia dziewięć elementów, dwadzieścia minifigurek. Skala kompletnie nie minifigurkowa, bo ekspres jest potężny. On liczy sto osiemnaście metrów długości, razem z tą podstawką. Oczywiście chodzi tutaj o pełny wymiar całego zestawu. Dostajemy fragment peronu dziewięć i trzy czwarte. Dostajemy figurki, które nawiązują do scen z czterech różnych części filmu. I tak cały czas mówię filmu z tego względu, że licencja jest filmowa, więc jakby tutaj oczywiście te wydarzenia nie są książkowe. Co do samego wyglądu, ja osobiście uważam, że wygląda to niesamowicie. Okej, rozstaw kół nie jest taki, że to będzie pasować do klasycznych torów, więc nie ma tego jak zmotoryzować, żeby to po prostu jeździło po klasycznych legowych torach, ale i tak uważam, że wygląda to naprawdę bajecznie i okej, to będzie kurzołap, który będzie sobie stał na półce, ale jaki majestatyczny kurzołap. Ja, mając w salonie Hedwigę, po prostu często na nią sobie patrzę i myślę sobie, wow, ale ty jesteś piękna sowo. Mm. No ale dobra, tak całkiem serio, naprawdę jeśli chodzi o zawartość, uważam, że jest bardzo dobrze. Cena jest naprawdę przyzwoita, no bo licząc, że to będzie powiedzmy ten pułap nieco ponad dwa tysiące złotych za ponad pięć tysięcy klocków, no to mamy tutaj, powiedziałbym, takie czterysta pięćdziesiąt złotych za tysiąc klocków. Chciałbym przypomnieć, że ostatnio Justifier Cada Bane'a był wyceniony na osiemset złotych katalogowo za nieco ponad tysiąc klocków. I to jest licencja i Star Warsy to licencja, więc tutaj naprawdę jest zachowana taka przyzwoitość cenowa. Okej, możecie mówić, że rany, ale to jest ponad dwa tysiące za klocki, ale przeliczając to na ilość, na zawartość, na to, że też jest tego naprawdę sporo, plus dwadzieścia figurek, to ja jestem wyrozumiały. I to nie dlatego, że to jest Harry Potter, bo tak samo jestem wyrozumiały na przykład dla Daily Bugle, które według mnie jest naprawdę świetnie wycenione, katalogowo naturalnie, bo jeśli chodzi o dostępność na rynku u dystrybutorów i tą realną cenę, to jest różnie, no raczej tam po prostu nie ma dużych rabatów na ten zestaw, ale z tego względu, że on jest bardzo dobry i też się bardzo dobrze sprzedaje. Także podsumowując, Ekspres do Hogwartu to jest zestaw świetny. Premiera trzydziestego pierwszego sierpnia, być może pierwszego września. Zobaczymy, jak to będzie realnie wyglądać. Ja naprawdę bardzo mocno na ten zestaw czekam, bardzo mocno na niego liczę. No i zastanawiam się, gdzie go sobie ustawić, ale miejsce się znajdzie, o to się nie martwię. No i jeszcze kilka pozostałych wiadomości, które muszę Wam mimo wszystko powiedzieć, bo ostatnio nie było vloga, czekałem na zapowiedź Ekspresu, tylko nie wiedziałem, że ona będzie aż tak szybko. pierwszego września pojawią się również trzy figurki ze Spidermana, które mogą Wam się kojarzyć z tym Iron Manem, który jakiś czas temu się pojawił. No i tutaj dostajemy klasycznego Spidermana, dostajemy też Milesa Moralesa i Venoma. Szczerze, one mnie osobiście nie przekonują, są trochę pokraczne. Chyba najlepiej wygląda mimo wszystko Venom, może przez to, że jest taki bardziej masywny. No nie wiem, ale grafiki są fajne, pudełka wyglądają naprawdę nieźle, bo mnie kojarzą się z takim klasycznym Spider-Manem, mimo że pod tym kątem też inaczej na to patrzę. No ale wiecie, to są figurki, które mają syndrom tego takiego e, drewnianego ludzika, który służy do tego, żeby uczyć się szkicować, żeby uczyć się ruchu postaci i tak dalej. No tak one są po prostu odwzorowane. Tutaj nie ma zachowanych odpowiednio proporcji i szczerze mówiąc, to może być fajne dla dzieciaków, które po prostu będą się tymi figurkami bawić, natomiast jeśli chodzi o jakichś takich starszych odbiorców, to szczerze mówiąc są po prostu ciekawsze opcje kolekcjonerskie do postawienia na półce, aniżeli takie lekko koślawe szkaradki. Też pojawiły się już zdjęcia zestawów świątecznych, które naturalnie też pojawią się pierwszego września jak co roku, no i będzie można kupić niedźwiadki polarne, taki zestaw konstrukcyjny, gdzie mamy podstawkę z dwoma niedźwiadkami oraz niewielką choinką i to ma kosztować trzynaście euro. Będzie też pingwin i śnieżynka, czyli typowe choinkowe ozdoby, które oczywiście można sobie złożyć, zawiesić na choince. To będzie kosztowało dziesięć euro i jeszcze jest choinka. I szczerze mówiąc, jak na zestaw, który liczy siedemset osiemdziesiąt cztery elementy, za czterdzieści euro cena jest spoko, biorąc pod uwagę ilość klocków, natomiast wizualnie mnie osobiście nie przekonuje. Chyba zdecydowanie bardziej podoba mi się ten świąteczny wieniec, który można było kupić przez rok ubiegły i jeszcze poprzedni, jak dobrze pamiętam, on chyba był dostępny przez dwa ostatnie lata. No i to tyle, jeśli chodzi o zestawy świąteczne. Mamy też oficjalne zdjęcia kalendarzy adwentowych. Na początek Harry Potter. I jeśli chodzi o zawartość, bo już teraz znamy pełny przekrój tego, co w środku znajdziemy, to jest naprawdę nieźle, no bo mamy Tonks, mamy Voldemorta, mamy Snape'a, mamy Neville'a z mieczem Godryka Gryffindora, jest Syriusz, jęcząca Marta i naturalnie Harry, ale są też na przykład takie fajne rzeczy jak Slughorn zamieniony w fotel, no i mamy fotel z głową Slughorna, albo mamy też taką miniaturową scenkę z dementorami i dwie nanofigurki dementorów tutaj się pojawią, czyli pewnie jeszcze trzecia, która będzie w zapasie. Pod kątem zawartości naprawdę spoko, nie ma tu za bardzo takiego motywu przewodniego. Tutaj mamy jakieś takie scenki i to jest fajne, że to jest bardzo potterowo uniwersalne.
A jeśli chodzi o kalendarz ze Strażnikami Galaktyki, to też jest naprawdę fajna opcja, bo dostajemy tak, Draxa, który ma świąteczny sweter, dostajemy też Groota, który jest przybrany za choinkę, no i też w tym wypadku, jeśli chodzi o pozostałych bohaterów, jest Rocket, jest też naturalnie Mantis, mamy Star-Lorda, no i mamy też Nebulę, która została ubrana w świąteczny sweterek, więc dwie takie limitowane figurki, to jest całkiem spoko opcja. Wszystkie pozostałe elementy to są takie typowe pierdółki prosto z kalendarza adwentowego, ale na przykład Boombox i e, kaseta z Awesome Hits to myślę, że jest całkiem niezła opcja. Awesome Hits, Awesome Mix chyba. Tak, Awesome Mix, tutaj się poratowałem, za, zawsze to mylę. E, Natomiast zawartość jest całkiem spoko i jeśli chodzi o kalendarze adwentowe w tym roku będzie, tak mi się wydaje, całkiem równy poziom, e, jeśli chodzi o te kalendarze na licencji, no bo Star Warsy też zapowiadają się świetnie. No to chyba powiedziałem wszystko. Dawajcie znać, czy wy czekacie na Ekspres do Hogwartu, no i czy to będzie wasz plan zakupowy, bo tak jak mówiłem, zestaw jest piekielnie drogi. Dopiero co pojawił się zamek, który wydrenował portfele, no i teraz kolejny raz trzeba się będzie wyprztykać z ponad dwóch tysięcy. Pytanie, czy będzie tam jakiś super gratis? Raczej się nie zapowiada, bo dopiero mieliśmy schody w Hogwarcie, więc nie wiem, czy tak nagle, tak szybko pojawi się kolejny Potterowy gratis. Ja zakładam, że nie, przynajmniej nie ma też żadnych przecieków na ten temat. A jeśli chodzi o ekspres, no ja chcąc nie chcąc, będąc wielkim fanem Pottera, muszę go po prostu kupić. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!